Hej, cześć, siemanko, z tej strony Traper, a dziś zrobimy sobie wyniki losowanie konkursu, który odbył się u mnie na kanale dwa tygodnie temu z okazji pięciu tysięcy subów. Ja już ładuję komentarze. Mamy oczywiście pięciu zwycięzców, jak mówiłem na tamtym filmie. Każdy z nich wygrywa pięć standardowych skrzyneczek i do tego jedną eventową. Ładujemy dwieście osiemdziesiąt komentarzy, no i pierwszym zwycięzcą jest Karolina Karo, czyli Kacper kropka p l. Napisał tu ładnie Discord swój nick, ja to sobie skopiuję. Dobra, pierwsze mamy. Drugi zwycięzca, zwykły nick Dawid. Okej, tu nie podał żadnego kontaktu, więc się upewnię, czy to jest na pewno on, czy to jego konto w ogóle. Negis, trzeci zwycięzca tutaj z Discordem, więc mogę się też do niego odezwać. Czwarty zwycięzca. Mam tutaj Kacpra, ale że Kacper już raz wygrał, no to drugi raz nie wygra. Czwarty zwycięzca, jeszcze raz się miałem taką zawiechę, bo się upewniłem, czy to na pewno jest ten Kacper. Tylko z tego co widzę, to pisał na dwóch kontach. Czwarty zwycięzca, no i ostatni, uwaga, Oli. No i mamy tutaj pięciu zwycięzców, ja do nich jeszcze napiszę w komentarzu lub na Discord, czy na pewno to jest ich konto, czy nie chcą zmienić konta. No i powinny wam skrzyneczki dojść w ciągu tygodnia, jeszcze tak informuję, napiszę do deweloperów. Jeśli chcecie więcej giveawayów, to zostawcie jeszcze raz łapkę w górę, subika. Do następnego, no i cześć.